Doskonale pamiętam, jak przyszliśmy tu po raz pierwszy. Byliśmy lekko przestraszeni, nieśmiali, ale również zaskoczeni, że w szkole może panować tak miła i rodzinna atmosfera. Wszystko zmieniło się w drugiej klasie, gdy po dzwonku na lekcję i wejściu do klasy przypadkowo zepsuliśmy kaloryfer. Chyba nigdy nie zapomnę, jak szybko uciekaliśmy z plecakami przed lejącą się wodą. I choć było to przez nas niezaplanowane, to i tak wyszliśmy z sali ze śmiechem oraz nadzieją, że pani nie będzie traciła więcej lekcji na pytanie.
A teraz <clears throat> zapraszamy na scenę panią wicedyrektor Barbarę Hankus i panią wicedyrektor Monikę Walczyk, prosząc o wręczenie świadectw wyróżnienia. Zanim to nastąpi, taka kwestia organizacyjna. Bardzo prosimy wyczytanych uczniów wraz z rodzicami o wejście na scenę i pozostanie na tej scenie, dobrze? Aż do momentu, kiedy powiemy, że można zejść. Wręczanie nagród zaczniemy od najmłodszych roczników. Zapraszamy wśród uczniów klas siódmych na scenę Wiśniewską Nikolę wraz z obecnym wychowawcem, panem Tomaszem Kowalskim i rodzicami. Nikola jako jedyna uczennica wśród klas siódmych uzyskała średnią na świadectwie powyżej 4,75. Brawo. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku obecni siódmoklasiści, a we wrześniu już ósmoklasiści będą z niej brać przykład. Dziękujemy. Dziękujemy.
A teraz na scenę poprosimy wychowawców klas drugich, panią Barbarę Przerwę, już jestem, nie będę miała daleko, i panią Agnieszkę Sikorę. A wśród klas drugich osoby nagrodzone i wyróżnione: z klasy drugiej A Julia Stawinoga, Natalia Chrzęstek, Sebastian Pająk. Z klasy drugiej C Alicja Rokita. A gdzie druga B? Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej. Zapraszamy.
Chyba tak. Nie pamiętam serii.
Wśród tej czwórki są dwie osoby, które uzyskały świadectwo z wyróżnieniem i bardzo bym prosiła, żeby wystąpiły te osoby dwa kroki do przodu. To jest Julia Stawinoga z drugiej A i Alicja Rokita z drugiej C. Brawo dla dziewczyn. Dziewczyny te również otrzymują stypendium za wyniki w nauce w drugim semestrze, uzyskując średnią powyżej 5,0. Możecie wstąpić do szeregu. Wśród tej czwórki są również osoby, które zostały wyróżnione stypendium za osiągnięcia sportowe. I tak, Julia Stawinoga, Natalia Chrzęstek i Sebastian Pająk. Proszę wstąpić.
I moi drodzy, jak co roku osoba, która ma najwyższą średnią spośród uczniów na danym poziomie, uzyskuje tytuł wybitnego gimnazjalisty klas drugich. W tym roku tą osobą ze średnią 5,19 została Alicja Rokita. Brawo! Prosimy o wystąpienie. Bardzo gratuluję wszystkim nagrodzonym klas drugich. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie was co najmniej dwa albo trzy razy więcej, czego bym sobie bardzo życzyła. Brawo, dziękujemy. A teraz pora na klasy trzecie i na wychowawców klas trzecich. Bardzo proszę wychowawców, czyli panią Anię Bujarę i panią Małgosię Baron, a wśród uczniów klas trzecich nagrodzonych wraz z rodzicami Paulina Knapik, Wiktoria Kołodziejczyk, Wiktoria Krok, Wiktoria Suma, Oliwia Świtek, Szymon Kopeć. Zapraszamy. A z klasy trzeciej B Agnieszka Kucharska, Agnieszka Łyczak, Marek Filip, Tomek Matuszek, Dorota Stania i Olek Szczygielski. Jest Was dość dużo, ale mam nadzieję, że scena wszystkich pomieści.
I teraz bardzo, bardzo proszę, wśród tych uczniów mamy tych, którzy otrzymają świadectwo z wyróżnieniem, czyli mają średnią powyżej 4,75. I w tym gronie proszę o wystąpienie Paulinę Knapik do przodu, Wiktorię Kołodziejak, Wiktorię Krok, Wiktorię Sumę, Oliwię Świtek z klasy A i z klasy B Agnieszkę Kucharską, Agnieszkę Łyczak, Marka Filipa, Tomka Matuszka, Dorotę Stanie i Olka Szczygielskiego. Panią dyrektor proszę o wręczenie. Moi drodzy, wśród tej grupy jest dwóch uczniów, którzy dostali stypendium za... Jeszcze raz.
Jest dwóch uczniów, którzy otrzymali stypendium za wybitne osiągnięcia sportowe. Bardzo prosiłam, aby te dwie osoby pokazały się nam. To jest Szymon Kopeć, te nagrody zostały wręczone, i Olek Szczygielski. Panowie, do przodu, pokażcie się, Agnieszka Trafi, dziękuję. Możecie wstąpić. I również, moi drodzy, wśród tej grupy są ci, którzy otrzymają stypendia naukowe za średnią powyżej 5,0. I bardzo proszę o jeden krok do przodu Oliwię Świtek, Agnieszkę Kucharską, Agnieszkę Łyczak, Marka Filipa, Tomka Matuszka i Olka Szczygielskiego. Moi drodzy, chyba taki moment, na który zawsze wszyscy czekamy, a to jest wybranie tego, który jest najlepszy z najwyższymi wynikami, czyli wybitnego absolwenta MG1. W tym roku taką osobą ze średnią 5,36 został Tomek Matuszek. Proszę o wystąpienie do przodu, brawa. To jest rzeczywiście bardzo wielki sukces, okupiony ciężką pracą.
Jeszcze raz gorące brawa dla wszystkich nagrodzonych trzecioklasistów. Klasy młodsze się patrzą, żeby mogli naśladować w przyszłym roku, żeby ta scena była tak samo zapełniona absolwentami jak w tym roku. Dziękuję bardzo. Zanim przystąpimy do następnej części, czy do kontynuacji naszego spotkania, już w takiej mniej oficjalnej formie, całość powstań. Baczność, poczet sztandarowy wstąp.